Hej, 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 tutaj Jennifer Reads i witam Was w reading vlogu, który będzie trwał aż cztery dni. I tak, y, jestem właśnie na bieżąco teraz, zaczynam maraton czytelniczy, bo już jest po dziesiątej. I będzie to trwało, dziś jest sobota do wtorku, do wtorku do końca dnia, czyli do północy. I będą się działy wtedy u mnie bardzo fajne rzeczy, dlatego zdecydowałam się to wszystko nagrywać i zrobić w tym czasie właśnie maraton. A mój T B R wygląda tak, że chcę skończyć Marzyciela, przeczytać recenzencką, recenzencką, w sensie jest finalny egzemplarz, ale na recenzję naszego małżeństwa i będę mieć też lalkę do przeczytania, ale myślę, że w tym reading vlogu to dam radę tylko pierwszy tom. I byłam wczoraj wypożyczyć tego, ten pierwszy tom i w sensie po prostu całą lalkę, a był tylko drugi i trzeci tom i ten pierwszy tom będę słuchać, ale w sumie tak sobie pomyślałam, że to chyba nawet jest dobre rozwiązanie, no bo zobaczcie, jak nie będę mogła czytać, a na przykład będę musiała zająć się obiadem czy czymś innym, no bo nie dajmy się zwariować, przez cztery dni nie będę siedzieć w, w łóżku i czytać cały czas książek dniami i nocami, to audiobook naprawdę jest dobrym rozwiązaniem podczas takich innych czynności. Na przykład będę musiała też zmienić paznokcie, bo zaczynają mi się łamać, to wtedy mogę puścić audiobooka i, i w sumie czytam, a raczej słucham, a lektura leci, więc no to będzie dobrze, na pewno dobre rozwiązanie, mi się wydaje. I co? Ja już jest po dziesiątej, więc ja może zacznę czytać. Odezwę się później. Ledwo zaczęłam czytać, a już wywiało mnie do Biedronki, więc jestem na zakupach. I potem będę musiała robić obiad i sałatkę, więc no, trochę mało teraz poczytam, ale jak będę w domu, to będę słuchać lalkę. Wyszłam w końcu z tego sklepu i strasznie nie lubię w ogóle w Biedronce tych wszystkich kolejek, ale no, jakoś się w końcu uwolniłam. Niosę siaty. Jakoś udało mi się jedną rękę teraz obezwładnić. Obezwładnić? Jedną rękę uwolnić i nagrać tutaj cokolwiek. Więc no, zaraz się z wami zobaczę w domu. Jestem. Hej, jest już wieczór i tak w sumie to plany mi się pozmieniały w dniu i sałatki nie zrobiłam, bo mięso było zamrożone. Ale to najmniejsza zmiana tego dnia.
Bo wyszło na to, że prawie nie czytałam, bo spotkałam się ze znajomym. Byłam też na kręglach godzinę i jakoś tak, no, wyszło na to, że mało czytałam. Postaram się teraz to jakoś nadgonić, ale nie wiem, <laughs> czy w ogóle będę, będzie dzisiaj jakikolwiek w miarę wynik. Także spoko. Hej kochani, jest rano niedziela i jestem w turbanie, tak, zgadza się. I wczorajszy dzień zakończył się na stu jeden stronach plus dwa rozdziały lalki, ale w audiobooku oczywiście. No i teraz będę czytać dalej to do momentu, kiedy nie będę robić sałatki, i bo dzisiaj już zrobię sałatkę, bo mięso jest rozmrożone, już pokrojone, bo pokroiłam. No i cóż, i potem się do Was pewnie odezwę, ile przeczytałam dzisiaj i jak będzie coś ciekawego, to Wam pokażę. Tak. <laughs> Idę wysuszyć włosy. Hej, powiem Wam, że ja już trochę poczytałam, ale jakoś tak się znużyłam, bo nie dość, że długo podróżowali na tą całą, przez tą całą pustynię, to teraz bardzo duży się wątek, kiedy oni tam się rozgoszczają w tym mieście. Nie mogę Wam powiedzieć za bardzo mm, dokładnie, o co chodzi, ale no długo to trwa. I tak trochę mnie to nuży i te momenty z perspektywy trochę tam jakby od drugiej strony tego miasta są fajniejsze. Ale i tak trochę się nużą i nie wiem, chyba muszę się przespać albo coś w tym stylu i wrócę do niej za chwilę, sobie utnę drzemkę. I nadal nie chce mi się czytać, ale obejrzałam bardzo fajny filmik u Wybrednej Marudy, kulturalnie Wybrednej Marudy. Ten o ekranizacji y, Leigh Bardugo. Tylko że jeszcze trylogii Grisha nie czytałam. Ale jestem ciekawa, jak oni mają zamiar dwie serie włożyć, w sensie trylogię, duologię w osiem odcinków. Trochę to śmierdzi Cassandrą Clare, w sensie, wiecie, Shadowhunters czwarty sezon i te dwa dopchnięte odcinki, które będą połową piątego tomu i całym tomem szóstym. Więc ym, będzie się działo. Będzie się działo. No, zaraz postaram się zebrać do kupy, obiecuję. I będę czytała dalej. <laughs> Ale to jeszcze sekundkę.
Hej, wróciłam z dworu, z kościoła i powiem wam, że strasznie bolą mnie łokcie i na początku nie wiedziałam, od czego to, a to jest od podpierania się, bo ja czytam na leżąco na łóżku i jak czytam na leżąco na łóżku, to leżę na łokciach, w sensie na brzuchu i podpieram się łokciami i strasznie mnie teraz bolą łokcie, szczególnie prawy, nie wiem dlaczego bardziej prawy. I co? I teraz będziemy czytać dalej, ale muszę jeszcze wam o czymś powiedzieć, bo ruszyła teraz akcja Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i powiem wam, że mam tutaj nieco do powiedzenia, bo to, co naczytałam się na internetach o panu Owsiaku, to aż mnie boli. A więc w sumie jak co roku e, można naczytać się różnych komentarzy typu, że pan Jurek Owsiak to jest e, w ogóle pedofil, jak w sumie każda osoba, która do czegoś doszła, że to jest złodziej i w ogóle tak i tak dalej, i tak dalej. I co roku jakoś przymykałam na to oko, ale szczerze mówiąc, to już mam tego dosyć, bo wiecie, jak to jest. Jeżeli czerpiemy właśnie, dużo mówi się o tym teraz na Bookstagramie, że wiecie, chcemy czerpać korzyści i zarabiać na swojej pasji. Naszą pasją jest czytanie książek i porównujemy to do tych blogerek makijażowych, takich modowych, które właśnie zarabiają na swojej pasji i że my też mamy do tego prawo, zarabiając właśnie, robiąc recenzje w ten sposób. Dlaczego właśnie <clears throat> Jurek Owsiak, którym, którego pasją jest właśnie pomaganie, nie może zarabiać na pomaganiu? Bo ludzie po prostu mają wielki ból dupy, to jest yy, po prostu zawiść ludzka, że on ma jakieś pieniądze i czegoś się dorobił. Ale to przecież tak działa. Popularność równa się pieniądze. To jest po prostu, wiecie, o co chodzi. Jeżeli nie jesteś popularny, to firma nie zaproponuje ci dużej stawki, na przykład za promowanie jakiejś książki czy jakiegoś kosmetyku. A jeżeli jesteś już jakąś Kylie Jenner, no to dostaniesz za to kupę hajsu i jeszcze te kosmetyki, wszystko w ogóle za darmo. I to jeszcze z jakiejś takiej wyższej półki. Więc to wszędzie tak działa. To nie jest tak, że działa to tylko, tylko w wypadku książek, w wypadku jakichś blogów modowych czy coś w tym stylu, lifestyle'owych kanałach, tylko pan Jurek Owsiak jest znany, jest popularny. I to, że on dostaje pieniądze za to, a lub dostaje cokolwiek po prostu za te swoje akcje, nie jest niczym złym, to jest najzwyczajniej normalne. I nie rozumiem tej całej zawiści ludzkiej, że po prostu wszyscy mówią, że on nie powinien, on kradnie pieniądze i tak dalej. No, powinien właśnie coś z tego mieć. To jest jego pasja, za którą może dostawać pieniądze, może zostawać wynagradzany za to, co robi dla innych ludzi. Więc naprawdę ja już mam dosyć słuchania tego, dosyć czytania tych wszystkich komentarzy i <clears throat> mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi, w sensie Jemu też się coś za to należy i nie należy traktować tego, że no tak, ale on pomaga ludziom i on każdą złotówkę z tego powinien przekazać na pomaganie ludziom. Ale czy w takim razie wszystkie pieniądze, które zarabiamy my na Bookstagramie, mamy wydawać na książki? Żeby polecać kolejne książki i lub krytykować kolejne książki? Nie, to tak nie działa. Po prostu człowiek się dorobił, bo ma wielką popularność, jest bardzo znany. I to już chyba wszystko w tym temacie i jeżeli jest tutaj jakaś osoba, która cały czas miała jakieś problemy do Owsiaka, to mam nadzieję, że zrozumiała po prostu, o co mi chodzi i że to jest całkowicie normalne, że on ma z tego pieniądze. Strasznie mi się trzęsła ręka, przepraszam. I już tutaj się podenerwowałam, już skończyłam. Teraz przejdę do czytania, będzie spokojnie. Chciałam zrobić paznokcie, ale akurat okazało się, że moja mama też chce zrobić paznokcie, więc yy, nie będę robić paznokci. A miałam zamiar przy robieniu paznokci słuchać lalki. Ale cóż, będziemy czytać yy, Marzyciela. Może będzie trochę ciekawiej. Chociaż już jest ciekawiej, tylko po prostu, nie wiem, strasznie wolno mi się czyta tę książkę. Siedzę dwie godziny nad książką, patrzę, przeczytane osiemdziesiąt stron. Dwie godziny. No, słabo. Hej, powiem wam, że jestem na stronie trzysta osiem i jest fajnie. Jest naprawdę fajnie. Tutaj już naprawdę zaczyna się coś fajnego dziać. Także coś czuję, że będzie mi się bardziej już podobać. Coś czuję, że teraz akcja będzie szybsza i w ogóle ciekawsza i w ogóle, bo te dwa światy w końcu się zderzyły i ja na to tak bardzo czekałam. I jak one się zderzyły, to ja czuję, że teraz już będzie ciekawie. I to tym bardziej, że zderzyły się moje dwie ulubione postaci tych dwóch światów, więc już w ogóle jest mega fajnie. Więc ja teraz lecę czytać, w końcu mnie to tak wciągnęło bardziej. Hej, jak zwykle moje plany się zmieniły wczoraj diametralnie, nagle, tak znikąd, bo po prostu okazało się, że w sensie okazało. Poszłam sobie na imprezę w nocy i tylko powiem wam, że była mega słaba, nie chodźcie do klubu S Q, generalnie słabo. I, um, tak. I wyszłam już tak dwudziesta trzecia coś z tej imprezy, wróciłam do domu, jeszcze musiałam iść przystanek pieszo, bo okazało się, że nocny tramwaj nie dojeżdża jakby do mojego przystanku i musiałam wysiąść przystanek wcześniej i dochodzić cały jeden przystanek, a padało, ja miałam wysokie buty, takie półodkryte, czyli fajne mia- miałam przemoczone buty, ale tak, <clears throat> generalnie tej książki przeczytałam wczoraj więcej niż poprzedniego dnia.
Bo to będzie ponad sto stron, tak wie- więcej, w sensie, wiecie, wtedy były sto jeden, a teraz jest no trochę więcej niż to sto jeden. No i teraz będę czytać, a potem przyjdzie do mnie Magda. I jak przyjdzie do mnie Magda, to będziemy studiować historię pewnego wydawnictwa. Potem przyjdzie jeszcze taki jeden mój kolega, z którym muszę pogadać. I potem będę znowu pewnie czytać. Moje życie y, <clears throat> jest bardzo ciekawe. Znaczy nie, no, no Magda przychodzi, Crimelpoint, więc będzie, będzie spoko. I dopiero jutro wam pokażę trochę więcej fajnych rzeczy. W sumie mogłam wam trochę pokazać imprezę, ale nie pomyślałam. Miałam też mało baterii, więc no. To do zobaczenia później. Hej, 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 patrzcie, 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 kto tutaj jest. To jest Magda, przyszła już w końcu, bo jakieś pół godziny temu mi napisała, że będzie za chwilę i...
Tak. To, to trudne. Ej, nie, bo w ogóle ta jest rozkopana i musiałam iść dookoła w sensie za Poznaniem Głównym, ten przystanek, wiesz, Bieńcice jest całe rozkopane i nie mogłam się tam dostać, musiałam iść dookoła. I kurde, odjechał mi jeden tramwaj, musiałam czekać.
To ja wczoraj z imprezy musiałam z Poznania iść tutaj pieszo.
O ja.
Także też było fajnie.
Kurde, mi odjechał i ja musiałam jechać dookoła.
Także wiecie, komunikacja w Poznaniu jest,
W Poznaniu. Kurde, w Poznaniu, po, Poznań pod względem komunikacji, nie?
jest najlepsza.
Mhm.
Miałyśmy iść z Magdą do sklepu, żeby zrobić...
Po składniki na ciasto!
Tak, miałam zrobić szarlotkę, <laughs> a, a patrzcie, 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 co jest za oknem. Czy wy to widzicie? W sensie pewnie słabo widać, ale w telefonie, ale to jest śnieżyca aktualnie w Poznaniu.
Ej, muszę zrobić...
Więc my nie wiemy w ogóle, jak mamy w to wyjść.
Właśnie! Kurczę, jak mamy zrobić ciasto? A przecież przed chwilą było jasno i słońce świeciło.
Nie będzie ciasta dla Magdy i dla kolegi. <laughs> Wróciłyśmy z zakupów. Wyglądamy super. Świetnie, twarzowo.
Proszę tu na mnie nie patrzeć.
Nasze płaszcze są całe mokre, bo akurat jak szłyśmy do, to wiatr wiał w naszą stronę. I szłyśmy w ten sposób, bo inaczej by, nie, byśmy nie przeszły przez tą śnieżycę.
No, proszę tu na mnie nie patrzeć, mam tak mokre włosy, że to jest jakaś porażka.
I, i nawet samochody się litowały, się zatrzymywali, bo widzieli, że my nic nie widzimy. O Boże, jak ja wspaniale wyglądam. Ciasto się piecze, obiad się robi, tutaj siedzimy z Magdą.
Ja aktualnie usuwam pliki z kamery.
I generalnie jest piętnasta zero zero, więc miał przyjść mój taki jeden kolega, ale nie przyjdzie. I no cóż, nie przyjdzie, tyle. Spadaj!
<laughs>
<laughs> I to na razie tyle, teraz będziemy czytać i, i się uczyć.
Ja? Ja miałam dzisiaj dwa kolosy, ja już mam potąd naukę.
Uczyć się o wydawnictwie, Magda.
A, bo biznes będziemy robić. <laughs>
Tak. Zresztą zobaczycie to w dalszej części vloga.
Właśnie, bo jeszcze jutro będziemy nagrywać.
Dokładnie.
Więc jak myślicie, że się ze mną pożegnaliście, to grubo się mylicie. <laughs> Rozwalona ja.
No, co teraz będziemy robić, Magda?
Będziemy smuteczkować.
Tak, mamy dużo do smuteczkowania.
Będziemy, co będziemy robić?
A w sumie to ja mam do smuteczkowania, nie ty. A, czytaj.
Ja mam jutro kolokwium! Ja też mam smuteczki! Tak? Miałam powtórzyć, kurde, zapomniałam. Dobra, mniejsza z tym. Rano będę powtarzać do kolosa.
Dobra, to co to sobie poczytamy teraz?
Ja będę czytać to.
Okej, a ja będę czytać to.
Zobacz, jakie ciacho.
Słuchajcie, Magda przed chwilą poszła, a jednak Magda zaraz z powrotem wróci, bo się okazało, że jednak może wrócić i już jej otwieram.
Hej!
Dzień dobry, Magdo! <laughs> Powtórnie. Hej, kolejny dzień, witam Was w Turbanie i mam ze sobą Marzyciela i teraz będę go czytać, bo wczoraj mój wynik był dosyć słaby, a dzisiaj też będę miała cały dzień z, Mar- z Magdą generalnie, więc y, wtedy też za bardzo nie czytam, no bo to jest takie trochę nieuprzejme mieć kogoś u siebie jako gościa w domu i, i siedzieć czytać książkę. Chociaż ona też swoją drogą chciała czytać, ale jakoś tak nie wyszło nam czytać przy sobie, trochę tylko poczytałyśmy. Ale zobaczcie, zostało mi już tylko troszeczkę tej książki, ta chuda część, więc, więc powinnam dać radę. A naprawdę teraz jest spoko, jak to czytam. Naprawdę jest spoko. Dwie moje ulubione postaci z tej książki, coś między nimi iskrzy, więc już w ogóle super. I, i tak. Mam nadzieję, że to teraz skończę. Mam tu pół twarzy. Mam mokre włosy i wszystko ze mną jest prześwietlone, ale trudno. Czytam to i jest mega scena, naprawdę mega scena. I gościu, wiedząc, że dziewczyna komunikuje się z nim za pomocą ćmy na jego skroni i robi to nie pierwszy raz, tylko już tam któryś z kolei, przewrócił się na bok i, i, i zgniótł ćmę. A to była tak dobra scena i, i jestem teraz... Mam złamane serce. Hej, słuchajcie, jesteśmy z Magdą w galerii na zakupach. Jesteśmy księżniczkami e, aktualnie.
Księżniczkami.
I tak, i kupiłam planer i jestem zawiedziona, bo wszystko było mega drogie i...
Tak.
Ale udało mi się dorwać jeden za dwadzieścia siedem złotych, ale słabo.
Idziemy na spotanko z Magdą. Zaraz będzie fajnie, tylko pada deszcz.
Więc jest słabo.
Będziemy źle wyglądać. Więc no, zobaczymy, jak to będzie. No hej, właśnie wracamy ze spotkania. Tutaj jest Magda, tam jest Łukasz.
Hej.
I, i leje i idziemy do, do domu wszyscy.
I leje.
To już jest y, koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni i tak dalej.
Będziemy...
Y,
Yy, będzie coś fajne, fajne rzeczy będą.
tak, będą fajne rzeczy. O, tutaj.
Będą. Pozdrawiam.
I,
I mnie nie widać. <laughs>
i, i mi właśnie le, leje w oczy, więc może zakończę ten fragment. Zobaczymy się w domu z Magdą, bo ona oczywiście już mieszka ze mną.
Tak, ja mieszkam z Jen.
Jestem wyprana, wyglądam, jakbym wyszła z...
E, ja wyglądam jak kupa. <laughs>
W sensie, obie jesteśmy po deszczu, więc nie patrzcie, jak wyglądamy.
Więc wyglądam jak kupa.
Ale jesteśmy w domu, jest spoko. Teraz będziemy...
Będziemy y, kminić, kminiłyśmy właśnie dzisiaj na spotkaniu różne rzeczy, więc y, y, tak.
Tak, teraz trzeba to ogarnąć. I no. I może trochę poczytamy, co nie, Magda? <laughs> Tak jak zawsze.
To miał być, w moim przypadku to miał być reading vlog, a nie tylko vlog.
A u mnie też jest reading vlog.
<laughs> U ciebie to jest maraton.
Maraton czytelniczy, że tak powiem nawet. No.
Więc y, mój filmik chyba nazwał po prostu vlog, a nie reading vlog.
Nie no, ja tam trochę czytam na tym...
Trochę. Nie no, ja też ja przeczytałam chyba z, z dwadzieścia stron.
Na tym. Wow! Wow! Brawa dla Magdy.
Zważywszy na to, że ja mam jeszcze uczelnię i kolokwia, więc no.
Właśnie. Tutaj są propsy dla Magdy. Magda właśnie poszła ym, i zostały dwie godziny maratonu, bo jest dwudziesta druga, więc no przesiedziała dzisiaj u mnie dosyć długo. A ja teraz lecę szybko czytać, żeby jeszcze nadbić jakoś wynik i zobaczymy, co z tego potem wyjdzie. Hej, zakończymy ten maraton mną bez makijażu, ale tak, skończyłam Marzyciela i to było dzisiaj sto dwadzieścia jeden stron, jak policzyłam. I zaczęłam nasze małżeństwo i to jest dwadzieścia dziewięć stron przeczytanych. I jeszcze odsłuchiwałam lalkę i odsłuchałam jej w końcu podczas tych wszystkich dni dziewięć rozdziałów i to jest sto czterdzieści sześć stron, więc potem to wszystko sumuję i y, zobaczę, co z tego wyszło. Hej, dziś jest już środa i chciałam tylko zrobić podsumowanie mojego maratonu czytelniczego i jest tutaj ze mną Magda, bo Magda już generalnie ze mną mieszka, ale y, co do maratonu, to ja tak, przeczytałam razem pięćset siedemdziesiąt pięć stron, z czego część jest odsłuchana, y, ale zapytałam się, ile to byłoby mniej więcej stron.
No właśnie. Ja chcę tylko powiedzieć, że to ja, która czytam y, dwadzieścia książek miesięcznie, przeczytałam mniej niż Jen. Ale ja mam egzaminy, więc...
No i jakby to powiedzieć, cały czas zbieram od Was Wasze wyniki, potem jeszcze jak dowiem się, jakie mieliście wyniki wszystkie, to jeszcze tutaj dogram moment i powiem, ile przeczytaliśmy wspólnie razem stron. Ja tylko na chwilę jestem Jennifer z przyszłości i podliczyłam, ile przeczytaliśmy wspólnie na tym maratonie i wyszło to dziesięć tysięcy osiemdziesiąt cztery strony, więc wow, to jest naprawdę dużo. W maratonie wzięło udział dwadzieścia pięć osób, w tym ja, ale jakby jedna nie powiedziała, ile, jaki miała wynik, więc no, naprawdę to jest dużo, ale nie czytaliśmy na ilość, sami wiecie o tym, czytaliśmy po prostu wtedy, kiedy mieliśmy czas. I, i już możemy wracać do przeszłości. I, i to już będzie wszystko. I bardzo dziękuję Wam za udział, za to, że wstawialiście swoje T B R-y, za to, że mówiliście, jak Wam idzie i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że w przyszłym tygodniu też coś będziemy z Magdą kręcić, bo też będą...
Tak, w przyszłym, w przyszłym tygodniu będą też dziać się fajne rzeczy, więc spodziewajcie się, że po raz kolejny będziemy nagrywać vloga, ponieważ po raz kolejny będę wpadać do Jen, ponieważ jak już ustaliliśmy, mieszkam tu, więc <laughs> ej, mój e, rachunek za e, moje mieszkanie będzie tak niski w tym <laughs> miesiącu.
Dlatego ustaliłyśmy, że w zamian za to mi kupisz jakiś ładny prezent. Ej, bo ona tak naprawdę przy...
No bo ja tam w ogóle, ja tam i przyjeżdżam tylko spać. <laughs>
Ona przyjeżdża do mnie na darmowe żarcie tak naprawdę.
No, to też.
To, to, to nie jest tak, że ona mnie lubi.
Bo y, Jen jest y, mistrzem gotowania, więc na darmowe obiady tylko dla Jen. Tylko do Jen.